Halo, halo, witam wszystkich bardzo serdecznie w uszach. Dzwoni wam Yetem, a to pierwszy odcinek programu Making Of, czyli programu, w którym wspólnymi siłami postaramy się stworzyć machinimę w grze Gothic, a w przyszłości może w innych środowiskach. Zanim zaczniemy, chciałbym Was prosić, że jeżeli ktoś ma pomysł na fabułę do filmu gotikowego trwającego od 5 do 7 minut, którą moglibyśmy wytworzyć na łamach tego programu, to proszę pisać na maila podanego na ekranie lub na wiadomość prywatną na serwisie YouTube. Póki co przejdźmy do Gothica. Jako że jest to pierwszy odcinek, pokażę w nim totalne podstawy, podstawowe komendy oraz co będzie nam potrzebne przy nagrywaniu. Na początek zacznijmy od programów, które będą nam konieczne i to będzie program Fraps. Dlatego, że akurat Bandicam jakoś nie jest do końca kompatybilny z Gothiciem. Gothic to jest stara gra i nie zawsze działa poprawnie. Dlatego ja byłbym przy starym, dobrym Frapsie. Druga sprawa, będzie nam oczywiście potrzebny Gothic 2. Ja mam zainstalowanego jeszcze dodatek Gothic 2 Modkit, który pozwala na robienie modów, tak zwany G2MDK. Wy nie musicie go mieć. Natomiast jeżeli będziecie go mieli, to w przyszłości w którymś odcinku postaram się omówić troszkę modowanie, pisanie skryptów w Gothicu, chociaż akurat sam ja nie znam się na tym za bardzo i tutaj odsyłałbym do filmów innych użytkowników, którzy tworzą takie poradniki dotyczące modowania. Zanim jednak przejdziemy do samej gry, jest jedna ważna sprawa, otóż żeby wyłączyć wszystkie programy, które mogą pisać jakieś powiadomienia, czyli prawda, Steam, Gadu Gadu ja tu nie mam, ale wyłączyć jeszcze Skype'a, dlatego że podczas kiedy taki program od takiego programu wyskoczy komunikat, Gothic najzwyczajniej w świecie zacznie wariować i mogą się naradzać z tego nieprzyjemne konsekwencje. No, takiego po prostu można po prostu przestawić na tryb nie przeszkadzać, wtedy jesteśmy cały czas dostępni, ale żadne powiadomienia nam nie wyskakują i nie będzie nam przeszkadzał. Ok, przejdźmy do Gothica i zobaczymy się z wami już na placu w Khorinis. Ok, witam was już na placu górnej dzielnicy Khorinis. Tutaj przedstawię wam totalne podstawy dotyczące filmowania w grze Gothic. Coś mi się tutaj troszkę tnie, może dlatego, że mam włączonego w tle Google Chroma. Najlepiej wszystkie programy jest wyłączyć. Kolejna sprawa jest taka, że przed nagrywaniem lepiej zaopatrzyć nasz dysk twardy w większą ilość miejsca, gdyż Fraps to jest program, który wymaga naprawdę dużo miejsca.
I lepiej, żeby tego miejsca było dużo, liczone naprawdę w dziesiątkach gigabajtów, a nie w jakichś innych. Ok. Przejdźmy może do podstawowych komend i ja jeszcze raz to powiem, że w tym odcinku przedstawię najpodstawniejsze podstawy, jakie każdy powinien znać, więc jeżeli już się bawiłeś z tworzeniem filmów w Gothicu, to najprawdopodobniej wszystkie komendy znasz, więc tego. Więc żeby nie było tutaj takiego efektu, że no shit Sherlock, to wszystko wiedzą. No właśnie nie wszyscy to wiedzą, są osoby, które tego nie wiedzą i dla nich jest kierowany ten pierwszy odcinek. Ok, przejdźmy. Na początek początkowa komenda, wchodzimy w <clears throat> statystyki naszej postaci. U mnie jest to klawisz B i wpisujemy Marvin. Tym samym włączając narzędzia deweloperskie, na których będziemy pracować. Przejdźmy teraz do wszystkich klawiszy. Klawisz F2 otworzy nam konsolę, którą omówię w późniejszej części tego odcinka. W tej konsoli będziemy wpisywać wszystkie potrzebne nam komendy. Wszystkie. No. Coś tam wpisałem niechcący. Ok. Klawiszem F3 przełączamy się z Gothica pełnoekranowego na tryb okienkowy. Tutaj warto zauważyć, że Gothic to jest stara gra, już to mówiłem chyba. I na przykład również alt-tabowanie nie zawsze działa w niej prawidłowo i najzwyczajniej w świecie może to skraszować grę, że będziemy zmuszeni ją jeszcze raz od nowa uruchamiać. Przy naciśnięciu klawisza F3 zmiana w tryb okienkowy zmniejsza ryzyko skraszowania nam gry. Klawisz F4 definiuje kamerę do stanu pierwotnego, czyli takiego, jaki jest teraz. Klawisz F5 zamraża nam kamerę w jednym miejscu, ale pozostawia możliwość sterowania naszym bohaterem. Klawisz F6 zamraża naszego bohatera, ale pozwala kierować kamerą. I tutaj warto jest zauważyć to, że kamerę możemy ustawić w dowolnym miejscu i po naciśnięciu klawisza F5 kamera zostanie tam, gdzie ją ustawiliśmy, a nasz bohater będzie znów sterowalny. Teraz tak, ustawmy kamerę powiedzmy w ten sposób przy twarzy bohatera i naciśnijmy klawisz F7. Klawisz F7 zespaja obydwie rzeczy ze sobą, dzięki czemu kamera jest przyczepiona do bohatera i podąża za nim. Jak już wspominałem, klawisz F4 resetuje kamerę do stanu pierwotnego. Klawisz F8 to powoduje, że nasza postać podskakuje. Głównie jest to robione do względów teleportacyjnych, żebyśmy mogli się przemieścić z jednego krańca mapy na drugi w szybki sposób, ale również przede wszystkim resetuje animację i odnawia nam stracone hitpoints. Klawisz F9 Zatrzymuje świat gry w całości. Jednak nie możemy wtedy poruszać żadnym bohaterem, wszyscy pozostali bohaterowie stoją w miejscu, czas gry stoi w miejscu, natomiast możemy poruszać cały czas kamerą, z tym zastrzeżeniem, że myszka działa tylko w pozycji pionowej góra-dół. Jeżeli chcemy obrócić kamerę na boki, musimy już użyć klawiszy kierunkowych. No, widzimy, nasz Bezio właśnie zginął i tutaj klawisz F8 przywróci go do stanu prawidłowego. Teraz tak. Klawisz T powoduje wyświetlenie niektórych animacji o nakierowanym przez nas NPC. Najważniejszą informacją jest tutaj, prawda, <clears throat> nazwa naszego NPC, jeżeli chcielibyśmy go kiedyś przywołać. A także widzimy tutaj animację, którą w chwili obecnej wykonuje. Klawisz Y zapętla animację, którą wykonuje nasz bohater. Jak widać tutaj w chwili obecnej, jeżeli nic nie robimy, to powoduje zapętlenie w postaci iścia do przodu. Natomiast jeżeli wpiszemy mu komendę jakiejś innej, naciśniemy parę razy Y i przełączymy się na kolejną postać, w 90% przypadków bohater cały czas będzie robił czynność, którą mu zapętliliśmy, ale nie zawsze to działa. Klawisz O pozwala nam na przeniknięcie w dowolnego nakierowanego przez nas NPC i kierowanie jego poczynaniami. Jak widzimy tutaj Fernando ma troszkę złota, jabłko, także po prostu zmieniamy bohatera, którym kierujemy. Klawisz G przedstawia nam informację o naszym bohaterze, którym sterujemy. Najważniejsze informacje tutaj to jest gildia, którą od czasu do czasu możemy wykorzystywać, oraz ta część odpowiedzialna za animacje niedawno wykonywane przez naszego bohatera. Dlatego też jeżeli na przykład widzimy, że tu chłop bawi się miotłą, zmienimy się na niego, naciśniemy klawisz FG, to widzimy tutaj, że wszystkie ostatnie animacje, które zostały przez niego wykorzystane, w tym na przykład animacja poruszania się miotłą. Co do przełączania się między bohaterami, jeżeli klikniemy klawisz F6 i zmienimy naszego bohatera, on będzie zamrożony i całkowicie nie może się ruszyć, natomiast jeżeli klawisza F6 nie naciśniemy, on wróci do czynności, którą wykonywał wcześniej. Klawisz H to jest zranienie naszej postaci. Możemy w ten sposób po prostu upaść. Klawiszem K to jest teleportacja kilka metrów do przodu.
Też przede wszystkim wykorzystywana do przemieszczania się. No dobrze, tutaj widzicie pierwszy taki bardzo wkurwiający błąd machinimowca, czyli że deszcz. Kiedy robimy jakąś scenę i nagle zaczyna padać deszcz. Osobiście nie jest to jakimś wielkim problemem. Gorzej, jeżeli potem montujemy te sceny i tak deszcz pada, przestaje, pada, przestaje. Deszcz pada w Gothicu naprawdę w losowych momentach i nie da się go wyłączyć, za to da się go przywołać. Dlatego też jeżeli po prostu trafiliście na deszcz, to macie pechę i musicie całą scenę robić od początku. Czy to są wszystkie klawisze, które powinienem wam tu pokazać? Wydaje mi się, że tak, zdecydowana większość, najważniejsze pierwotne klawisze zostały przeze mnie przekazane. Przejdźmy teraz do konsoli. Przedstawię wam kilka podstawowych komend, których będziemy używać najczęściej. Pierwsza komenda to komenda insert. Komendą insert możemy przywołać dowolny item, postać lub potwora w ten oto sposób. Zabijcie wilczka, zabili, brawo. I tak na przykład możemy przywołać jedną z bardziej przydatnych postaci, czyli item seller. Jest to postać, która ma większość przedmiotów dostępnych w grze. Inny jest na przykład FH, czyli Face Helper. To jest osobnik, którym jeżeli porozmawiamy, możemy zmienić mu twarz. Na minusie brak twarzy. Możemy zmienić mu twarz, głowę, płeć i w ten sposób po prostu tworzymy naszych aktorów. Jeżeli do tego ubierzemy naszą postać, to on zacznie z nami gestykulować, ale o gestykulacji porozmawiamy sobie kiedy indziej. Kolejna to jest Play Ani. Tą komendą przywołujemy najróżniejsze animacje. Komendą Play Face Ani przywołujemy animację twarzy. Neutral. Bezi, nie rób karpia! Tak, czy to wszystko? No cóż, Bezi, pożegnaj się z naszymi widzami. I zapraszam na kolejne odcinki Making of. Trzymajcie się i do zobaczenia.